Hej wszystkim, witajcie na kanale Marivo. Dzisiaj mamy kolejny dzień pełen wrażeń. Jesteśmy właśnie w hotelu Zalesie Mazury Active Spa i wybieramy się z Mikołajem na animację. W hotelu spędziliśmy siedem dni i codziennie były animacje dla dzieci, które Mikołaj uwielbiał. Te poduchy też uwielbia. Pomieszczenie do animacji jest naprawdę duże i są tutaj też między innymi konsole do gry i monitory. Były różne zajęcia dla dzieci, w tym zajęcia plastyczne i nie tylko dzieci mogły się wykazać, ale też rodzice, tak jak w naszym przypadku. <laughs> Tutaj na przykład jest ręcznie wykonany statek i samolot.
Moje dzieło.
Robiliśmy też własne różdżki.
Jest jeszcze maszyna do szycia.
No, bez kitu, wiesz, jaki ja mam sposób na warkocze?
Czarna, czarna różdżka, nie wiem co.
To dzieło mamy, to dzieło taty. Było też malowanie farbami. Tutaj akurat Mikuś maluje sobie ręką, ale tworzyliśmy takie duże obrazy i na przykład teraz próbujemy stworzyć motyla. Tutaj widzicie pracę innych dzieci, ale spójrzcie na piękny, kolorowy motylek Mikołaja. Były też oczywiście zajęcia ruchowe, które Mikołajowi mega się podobały. Na przykład tutaj trzeba chodzić z takim kręcącym się talerzykiem. I ja próbowałam na wszystkie sposoby, żeby się tego nauczyć, ale mi nie szło. Mariuszowi zresztą też nie. <laughs> Za to Mikołaj jest specjalistą w takich zadaniach. Była też gra w zbijaka. Dzieci przeciwko rodzicom i Mikołaj był pierwszy do tego, żeby zbijać rodziców. I też oczywiście była taka kolorowa płachta. Dzieci miały mega frajdę się nią bawić, tym bardziej, że była tam piłka. Mocno, Miki, mocno! Później było sporo zbierania tych piłek, ale za to jaka frajda. Tworzyliśmy też różne budowle, na przykład tutaj zbudowaliśmy duży zamek z gąbkowych klocków. Były też różne zajęcia taneczne i ruchowe, na przykład tutaj mamy zawody w przeciąganiu liny. Rodzice versus dzieci.
Coś jest w środku? Coś błyszczy. Coś błyszczy w środku.
A tutaj były zajęcia magiczne. Dzieci czarowały swoimi nowymi różdżkami i wyczarowały sobie oczywiście lizaki. A teraz szybko lecimy na karmienie zwierzątek, ponieważ na terenie hotelu jest mini zoo.
Zobacz, zobacz jak mnie wącha, zobacz.
Na terenie hotelu Zalesie Mazury jest mini zoo i jest na przykład osiołek, są kucyki, jest konik, są też kurki, kozy i trzeba je nakarmić.
Czeka. Język wystawia. No, troszkę bliżej.
Była marcheweczka i Mikołaj z chęcią je karmił. Mikołaj też spróbował nakarmić kucyka i osiołka. Trochę trzeba było je inaczej karmić, ale Mikołaj się odważył. Zwierzątka były bardzo przyjazne, a tym bardziej, że pokazywały, jak chcą, żeby im podać marcheweczkę. Od czasu do czasu jest karmienie zwierzątek, więc naprawdę jest to fajna sprawa. A teraz słuchajcie, jedziemy, żeby zobaczyć dużego konia. Dojechaliśmy do pięknego konia. On ma tutaj swój własny, oddzielny wybieg. Można też odwiedzić stajnię, która jest otwarta i tutaj już czekają wszystkie zwierzątka, kucyki, koń.
Fajny jesteś, fajny. Piękne oczy masz, wow.
Poznaliśmy też ich imiona. Kucyki to Lila i Leon, jest też Kajtek Osiołek, Hela i koń Sola. A teraz czas na chwilę odpoczynku. Kierujemy się do strefy relaksu, gdzie można się wyciszyć i zrelaksować. Teraz jesteśmy w pomieszczeniu lobby. Cały wygląd pomieszczenia jest naprawdę imponujący, ponieważ jest pięknie wykończony drewnem. To są na przykład obrazy, które są wykonane z pociętych pieńków. Oczywiście są też wygodne ławeczki i wszystko jest udekorowane sztuczną trawką. W lobby można się wyciszyć, odpocząć od całego zgiełku i można się też napić oczywiście pysznej kawki. U nas zdecydowanie to było cappuccino. Teraz idziemy tajemnym przejściem do strefy ciszy, gdzie wstęp mają tylko dorośli. Jest to pomieszczenie zamknięte, gdzie są bardzo wygodne sofy, piękny widok, relaksacyjna muzyczka i cisza. Można sobie posiedzieć, wyciszyć się i zrelaksować. Jest też miejsce na tarasie, jeśli ktoś woli odpoczynek na świeżym powietrzu.
Po chwili odpoczynku kierujemy się na dalsze atrakcje, ponieważ jeszcze bardzo dużo przed nami. W tej chwili kierujemy się w stronę sali gimnastycznej, ale najpierw pokażę Wam jeszcze bar. Cały hotel jest wykończony w drewnie i nawet tutaj nad barem są ciekawe designerskie ozdoby drewniane. A po środku pomieszczenia stoi kolekcjonerska maszyna chyba do robienia makaronu. Dotarliśmy już na salę gimnastyczną, która znajduje się w piwnicy i powiem Wam, że jest naprawdę bardzo duża. I jeszcze dodatkowo jest obita z każdej strony takimi zielonymi matami. Mikołaj oczywiście czuje się jak w siódmym niebie i już biega z piłką. Dostępny jest oczywiście cały sprzęt, są piłki do nogi, do siatkówki, są też rakietki do badmintona, piłki do koszykówki. Jej, brawo! Spędziliśmy tutaj naprawdę bardzo dużo czasu, tym bardziej, że jeśli na dworze jest brzydka pogoda, to tutaj można zużyć duże pokłady energii. A teraz czas na rekreację na świeżym powietrzu. Bierzemy rowery i jedziemy na przejażdżkę.
My już na rowerach? Jedziemy na przejażdżkę rowerową. Hej! Tak, jedziemy wzdłuż lasu, a tu jezioro. <laughs> Jedziemy.
Na terenie hotelu jest wypożyczalnia rowerów. Są też rowery z fotelikami dla dzieci, dlatego mogliśmy wybrać się na przejażdżkę, żeby sobie zwiedzić okolice. I tutaj właśnie dotarliśmy do pięknego jeziora z molo. Pogoda była piękna, było bardzo cieplutko, idealnie na wycieczkę rowerową. Nie mogło też zabraknąć ćwiczeń na mini siłowni przy jeziorku. <laughs> Mikołaj właśnie testuje swoje ręce.
Oj, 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 dawaj, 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 dawaj.
Zbiegamy, zbiegamy, zbiegamy. Za chwilę będziemy wybierać się na dmuchańce, ale przed tym musimy jeszcze odwiedzić prywatną plażę. Ta plaża należy do hotelu. Są tutaj na przykład leżaczki, są też roweryki wodne do wypożyczenia, łódki i oczywiście piękne jezioro. Cisza, spokój i natura.
Pierwszy raz na łódce płyniemy.
Odważyłam się wejść na łódkę, chociaż bardzo bujało, za to Mikołaj jest bardzo odważny, w ogóle się nie bał. W oczekiwaniu na dmuchańce wyszliśmy na plac przed hotelem, gdzie są takie mini samochodziki do jeżdżenia. Mikołaj dorwał taksówkę i teraz jeżdżą.
Dobrze.
Wymyślili sobie taką zabawę, że zjeżdżają z górki. <laughs> Dość ciekawie. A tutaj już jeden z wielu placy zabaw, które są przy hotelu. Ten plac zabaw akurat widać z pokoju naszego apartamentu. Tutaj jest też taka wielka trampolina.
Super. Ale jesteś sprawny chłopak.
Jest też drugi plac zabaw, który jest bezpośrednio przy mini zoo. I tutaj jest też kurnik z kurkami i kogutem.
Sześć, siedem,
Osiem.
A teraz już nadeszła ta chwila. Idziemy na dmuchańce.
Co to jest?
Mikołaj już się nie mógł doczekać, jak w końcu sobie będzie mógł skakać. Dmuchaniec jest naprawdę bardzo duży. Właśnie został napompowany i jest to taki duży słoń ze zjeżdżalnią. Mikołaj uwielbia każdego rodzaju dmuchańce i uwielbia każdego rodzaju zjeżdżalnię, więc zabawa była na kilka godzin.
A tutaj już możecie zobaczyć, jak wygląda cały teren hotelu z lotu ptaka. Jest naprawdę bardzo duży. I jak na pewno zauważyliście, jest położony przy jeziorze i z naszego okna mamy piękny widok właśnie na jezioro. A teraz dotarliśmy do ulubionej zjeżdżalni Mikołaja.
Halo, gdzie pan tam wchodzisz? Proszę stamtąd wyjść natychmiast, halo!
Co się stało, Miki? Kuku masz? Tak? A zobacz, jak idzie.
Nie ominął nas też mały wypadek. Mikołaj starł sobie kolano na zjeżdżalni.
O, już jest okej.
Masz kuku? Pokaż kuku. Kuku masz, tak?
Mikołaj był bardzo dzielny, pani z miniklubu go opatrzyła w mgnieniu oka, a teraz już się z Wami żegnam tym pięknym widokiem. Jeśli chcecie więcej takich filmów, to zostawiam łapeczkę w górę i czekajcie na kolejny odcinek z naszej wyprawy na Mazury. Pa, pa!